Czarno na białym. Wystawa w Muzeum Narodowym w Krakowie. Wystawa rysunków absolwentów Akademii Sztuk Pięknych w dwustulecie jej istnienia. Stanisław Wyspiański, patron Akademii Sztuk Teatralnych, też był ich absolwentem. Tylu wspaniałych artystów. Każdy z nich zaczynał od rysunku, niektórzy w tej sztuce osiągnęli mistrzostwo. Myślę, że w rysunku najpełniej, najwyraźniej czytamy charakter pisma artysty. Czarno na białym, czyli kim jestem naprawdę. To właśnie Państwo mogą zobaczyć na tej wystawie. To jak zatrzymane kadry z takiego obłędnie pięknego czarno-białego filmu, które uruchamiają naszą wyobraźnię tak, że zaczynamy dostrzegać kolory, których istnienia nawet nie przeczuwaliśmy. Zapraszam serdecznie, Dorota Segda.